Jak ją tam gryzą te muchy, co? <laughs> Buzi ci teraz daje. O!
Here, go get some more apples. Here, actually put them right here.
Did it broke it?
Patrz, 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 patrz. On chce to wyciągnąć. Jaki mądry.
Come on, Elk, break it.
I think he's gonna try to do it with his horns. I don't know.
Ale akcja. Już jedną sobie ściągnął.
Zrobić vloga, bo to jest tak
Beautiful, co? <laughs> Jest pięknie. Tu w ogóle jest tak ładnie. O, proszę pani, ja chcę jechać. Halo?
No to se teraz poczekamy. Ich nie można straszyć ani nic, bo one są, słuchajcie, pod ochroną. Muszę czekać. Jakby mnie dzisiaj ktoś szukał, to jestem w ogródku. Pielę. Już prawie skończyłam. Stwierdziłam, że muszę korę kupić, <laughs> żeby nawieść, ale więcej będzie. O, jaki motylek piękny przyleciał. Więcej będzie na vlogu. Pokażę Wam, jak mi tutaj wszystko porosło. Ale dziś piękny widok.